Dzień dobry, dzisiaj przeanalizujemy sobie temat, jak aktywność fizyczna wpływa na Twój mózg i ciało. Poznamy korzyści dla zdrowia i przede wszystkim psychiki, bo jak się okazuje, najlepszym lekarstwem na smutek i takie wewnętrzne rozdarcie psychiczne niepodważalnie jest aktywność fizyczna, bo jak w dalszej części materiału też udowodnię, to wpływa na wszystkie praktycznie neuroprzekaźniki i większość hormonów, dopamina, serotonina, to wszystko jest regulowane pod wpływem aktywności fizycznej, dlatego oglądajcie do końca, będę to rozkładać na czynniki pierwsze. Przeanalizujemy również temat, jak BDNF wpływa na neuroplastyczność, a co ciekawe, to BDNF to jest czynnik troficzny, jest uwalniane pod wpływem aktywności fizycznej. Ten BDNF to jest taki nawóz w postaci ukojenia. Jak macie rośliny, one potrzebują wody i minerałów do wzrostu, tak właśnie mózg potrzebuje BDNF, aby można wszystko w naszej głowie wyregulować w kontekście neuroplastyczności, czy nawet zwiększenia ilości dendrytycznych połączeń, czyli wtedy szybciej myślimy, łatwiej kojarzymy fakty. Też to ma bardzo duże zastosowanie w minimalizacji ryzyka chorób neurodegeneracyjnych, więc to na pewno też przeanalizujemy. I też na pewno chcę się pochylić nad tematem uwalniania endorfin i enkefalin podczas aktywności fizycznej. One uśmierzają ból i powodują, że dużo lepiej znosimy stres fizyczny i psychiczny. I na pewno też będę chciał poruszyć temat wpływu aktywności fizycznej na polepszenie przepływu krwi przez nasz mózg. A pamiętajmy, lepsze ukrwienie w mózgu to jest więcej dostarczenia wartości odżywczych dla naszego procesora, a tym samym nasz mózg lepiej funkcjonuje na poziomie neuroprzekaźników i też pomaga neuroplastyczności. To też będzie omówione. I od razu lecimy z aktywnością fizyczną w kontekście uwalniania. BDNF oznacza czynnik neurotroficzny pochodzenia mózgowego. Można to porównać, jak już wcześniej mówiłem, do specjalnej substancji, która pomaga mózgowi rosnąć i uczyć się nowych rzeczy. Tak jak mówiłem o tych roślinach, że potrzebują minerałów, wody, aby wzrastać i dobrze się rozwijać, tak BDNF też tu jest naszemu mózgowi najważniejsza kwestia, jedna z najważniejszych, umówmy się, BDNF. Pamiętajmy, że jest to białko, które odgrywa kluczową rolę w funkcjonowaniu i przy życiu komórek nerwowych, też stymuluje neuroplastyczność. Jeżeli nie mamy odpowiedniej ilości tego BDNF, nasza plastyczność mózgu się pogarsza, nie możemy robić rozwoju intelektualnego, dlatego mieszanka edukacji, czytania książek, poznawania nowych rzeczy, wyzwań takich intelektualnych połączona z aktywnością fizyczną, to jest najlepsza kompilacja wzrostowa dla naszego mózgu. Też jest wiele badań pokazujących, że osoby, które są aktywne fizyczne, zawsze jest taka złota trójka. Aktywność fizyczna, zdrowe odżywianie, wytężenie intelektualne powoduje, że zmniejszamy ryzyko chorób neurodegeneracyjnych. I tutaj macie badanie, które pokazuje, że aktywność fizyczna może zwiększyć ten poziom BDNF w mózgu. Dodatkowo wiele badań wykazało, że wysoki poziom Jest związany z lepszym funkcjonowaniem poznawczym naszego mózgu, większą odpornością na stres i mniejszym ryzykiem rozwoju chorób neurodegeneracyjnych. Trzeba również podkreślić, że BDNF działa na poziomie komórkowym poprzez wpływ na nasze neurony, czyli komórki odpowiedzialne za przesyłanie informacji w naszym mózgu. BDNF wspomaga również rozwój i utrzymanie tych komórek, a także pomaga im tworzyć nowe połączenia i uczyć się nowych rzeczy. Jakby osoby, które mają niższy poziom BDNF, dużo gorzej się uczą, mają gorszą neuroplastyczność i ten rozwój nowych komórek na poziomie naszego układu nerwowego nie pojawia się. Dlatego BDNF jest kluczowy i aktywność fizyczna nam to gwarantuje. W skrócie podsumowując, aktywność fizyczna wpływa na BDNF, który pomaga naszemu mózgowi rosnąć i uczyć się nowych rzeczy poprzez wpływ na komórki odpowiedzialne za przesyłanie informacji. Kolejna kwestia to uwalnianie endorfin i enkefalin podczas aktywności fizycznej. Tutaj chcę omówić wpływ na ból i samopoczucie. Pamiętajmy, że aktywność fizyczna może również wpływać na mózg poprzez uwalnianie endorfin i enkefalin, które są naturalnymi substancjami wytwarzanymi w organizmie i odgrywają rolę w tłumieniu naszego bólu. I też później opowiem o łączeniu się z receptorami opiatowymi, czyli zamiast wziąć tabletkę przeciwbólową, która powoduje, że nasza głowa nas nie boli, to możemy iść na półgodzinny spacer i efekty mogą być podobne. Może kilka słów na temat endorfin. Przede wszystkim pamiętajmy, że są to naturalne substancje wytwarzane na poziomie naszego organizmu, które działają jak naturalna substancja przeciwbólowa. To jest po pierwsze. Endorfiny działają na poziomie komórkowym, oddziałując z receptorami opiatowymi. Jeżeli coś wchodzi w reakcję z receptorami opiatowymi, to ma zdolność do tłumienia bólu. I właśnie endorfiny wchodzą w interakcję, a duża ilość endorfin jest coś takiego jak high biegacza, też pojawia się po aktywności fizycznej. Czyli widzicie, macie naturalny, bezpłatny środek, dostępny za darmo. Nawet jakbyście teraz mieli zrobić 10 burpeesów i potem byśmy zbadali poziom endorfin, to uwierzcie mi, że siłą rzeczy wytwarza się to. Dlatego ta aktywność fizyczna jest niezmiernie ważna dla naszego ciała. Można powiedzieć, że endorfiny działają jak naturalna tabletka na poprawę nastroju i zmniejszają ból. Też trzeba podkreślić, że endorfiny wydzielają się pod wpływem masażu, jak wcześniej <laughs> wspomniałem, aktywności fizycznej i dobrego jedzenia. I problem otyłości i nadwagi też może być spowodowany tym, że wydziela się duża ilość endorfin, serotoniny, dopaminy pod wpływem tak zwanego junk foodu, czyli tej wysoko przetworzonej żywności, gdzie jest bogata w cukier, tłuszcz, sól, konserwanty i to jest problem współczesnego świata, że my się tym przeżeramy, bo problem nie tkwi, że coś jemy i o matko, tyję z powietrza. Nie, my się przeżeramy Deregulujemy całą gospodarkę hormonalną, neuroprzekaźniki w mózgu również i potem nie możemy opanować się, żeby nie zjeść takiego syfu. Ale to jest temat na inny materiał. Jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzach, bardzo chętnie taki materiał bym zrobił. Jeżeli chodzi o badania, to są takie pokazujące, że endorfiny wydzielają się najlepiej podczas średniej i niskiej aktywności, czy to jest spacer, czy tam aktywność fizyczna na poziomie 85 tętna maksymalnego. To może mieć korzystny wpływ właśnie na zdrowie fizyczne i psychiczne. Też taki zajazd na poziomie 100% tętna maksymalnego też wydziela te endorfiny, ale tam już dochodzi do kaskady najróżniejszych innych hormonów, które biorą górę, czy to właśnie przewaga adrenaliny, czy kortyzolu. To już potem się nie robi takie smaczne dla naszego mózgu. Dlatego średnia aktywność, najlepiej spacery. Jeżeli ktoś myśli, że musi chodzić na siłownię i zajeżdżać się, płacić karnety, buty kupować, zwykły drechol i codziennie 15 minut chociażby do żabki po jajka sobie idźcie. I to już, uwierzcie mi, będzie super ukłon w stronę waszego mózgu, ciała, żeby zacząć coś regulować na poziomie neuroprzekaźników, takim biochemicznym po prostu. No i sen. Sen też omówię w innym odcinku. Teraz płynnie przechodzimy do tematu dopaminy, bo dopamina jest też neuroprzekaźnikiem, który odgrywa niesamowicie ważną rolę w regulacji naszego nastroju, motywacji, czy też właśnie nagrody. Na poziomie układu nerwowego to wszystko się dzieje i dopamina wpływa na regulację, jak już wspomniałem, naszego samopoczucia poprzez kilka bardzo ważnych, ciekawych, biochemicznych i fizycznych mechanizmów. Jeżeli chodzi o mechanizm biochemiczny, to dopamina jest produkowana i uwalniana w mózgu w odpowiedzi na najróżniejsze bodźce, które nas cieszą i zachęcają do działania. Dopamina łączy się z receptorami, jak sama nazwa wskazuje, dopaminowymi, co powoduje wzrost poziomu nastroju i motywacji. Jeżeli chodzi o mechanizm fizyczny, to dopamina wpływa na kilka różnych obszarów w naszym mózgu, w tym na ośrodek nagrody, który jest odpowiedzialny za nasze uczucie przyjemności i zadowolenia. Wzrost poziomu dopaminy może powodować wzrost nastroju i poprawę samopoczucia. Dlatego ta aktywność fizyczna super wpływa na wzrost dopaminy. To przekłada się na poprawę samopoczucia. Dlatego najlepszym lekarstwem na smutek jest aktywność fizyczna. I teraz przechodzimy do serotoniny. Aktywność fizyczna może również wpływać na mózg poprzez uwalnianie serotoniny, która jest neuroprzekaźnikiem i odpowiada za regulację naszego nastroju, apetytu, snu. Też serotonina jest często nazywana hormonem szczęścia ze względu na swoje działanie poprawiające nasz nastrój i samopoczucie. Tutaj te same badania, tam była wspomniana dopamina, tutaj jest w tym samym badaniu przeanalizowana również serotonina i tak samo od umiarkowanej do średnio intensywnej aktywności fizycznej te pułapy są najlepsze, jeżeli chodzi o stymulowanie optymalne serotoniny i to ma szereg korzyści właśnie na poziomie naszego mózgu. I tutaj sama dopamina i serotonina w połączeniu z tym czynnikiem troficznym BDNF powoduje, że to jest takie nitro dla naszych neuronów i neuroplastyczności, czyli ta kompozycja powoduje, że dużo lepiej nam się uczy, nasz mózg szybciej się regeneruje, też czynnik troficzny BDNF Pomaga usuwać te białka amyloidowe. Jest to główny czynnik chorób neurodegeneracyjnych, dlatego aktywność fizyczna jako profilaktyka chorób neurodegeneracyjnych, no to jest najważniejsze po śnie. I teraz przeanalizujemy wpływ aktywności fizycznej na przepływ krwi przez nasz mózg i poprawę w funkcjonowaniu tego mózgu. Aktywność fizyczna może poprawić przepływ krwi, co wpływa bezpośrednio na dostarczenie większej ilości tlenu i składników odżywczych do komórek, głównie nerwowych, a jak mamy witaminy, minerały, wszystko co przekracza i jest odżywcze dla naszego mózgu, tą barierę krew-mózg, no to jest jak najbardziej pożądane. Aktywność fizyczna te procesy nasila. Dlatego tu kolejny ukłon w stronę naszego mózgu w kontekście aktywności fizycznej. I tak samo jeszcze raz podkreślę, że tu nie chodzi o aktywność, że my musimy iść i trenować z trenerem, tylko przede wszystkim musimy znaleźć tą aktywność fizyczną, którą lubimy, kochamy, sprawia nam to przyjemność, czy to taniec, zumba. Najlepiej jakby to było jeszcze w okresie właśnie wiosenno-letnim na zewnątrz, żebyśmy dostawali te podrygi słońca. To jest naprawdę bardzo istotna kwestia w optymalizacji tych neuroprzekaźników na poziomie naszego mózgu. Tutaj badania naukowe potwierdzają, że regularna aktywność fizyczna może prowadzić do zwiększenia przepływu krwi do mózgu i wpłynąć pozytywnie na funkcjonowanie. Tutaj możecie się z tymi badaniami zapoznać. Wnioski z tych badań wskazują, że aktywność fizyczna może w znacznym stopniu poprawić funkcjonowanie naszego mózgu poprzez zwiększenie przepływu krwi i dostarczenie większej ilości tlenu oraz składników odżywczych do komórek nerwowych. Podsumowując ten materiał, aktywność fizyczna może regulować wiele hormonów i neuroprzekaźników, co przekłada się na poprawę samopoczucia poprzez kilka mechanizmów biochemicznych i neurologicznych. Podsumowując ten temat, aktywność fizyczna umiarkowana, nie przesadna, świetnie wpływa na produkcję i optymalizację przede wszystkim neuroprzekaźników, głównie dopaminy, serotoniny i obniżenie kortyzolu, bo też nie wspominałem, ale aktywność fizyczna świetnie obniża ten kortyzol. Jeżeli mamy stresujący dzień czy jakieś problemy życiowe, to badania też to pokazują, obniżenie kortyzolu poprzez aktywność fizyczną jest rewelacja. Jeżeli chcecie rozszerzyć sobie ten temat w kontekście aktywności fizycznej i wpływu na nasz mózg i poprawę samopoczucia, to w linku poniżej macie również cały artykuł, który rozkłada to na czynniki pierwsze. Również tam macie linki do badań, a jeżeli chcecie faktycznie już wejść na wyższy level i chłonąć w krótkim czasie jak najwięcej informacji w kontekście zmiany nawyków żywieniowych czy całego naszego zdrowia, które jest regulowane właśnie poprzez zdrowe odżywianie, zmianę nawyków żywieniowych i tą aktywność fizyczną, to macie platformę motywator.tv, tam w 3 dni nauczę Cię więcej niż byś się uczył we własnym zakresie. Jestem dlatego tak pewien tej platformy, bo tam mamy najróżniejsze e-booki, kursy, wideo, to wszystko jest ubrane w jedną logiczną całość, gdzie No nie musicie skakać po internecie i szukać nie wiadomo gdzie informacji. Też pamiętajmy, że nasze jelita bardzo mocno są połączone z naszym mózgiem i na platformie dr Patrycja Szachta też o tym właśnie mówi, jak optymalizować zdrowie naszych jelit, aby nasze samopoczucie się dużo lepiej poprawiało. Też pamiętajmy, że 80% dopaminy i serotoniny produkowane są właśnie w jelitach. Duża część oczywiście nie jest dostarczana bezpośrednio do mózgu, ale ta zupa biochemiczno-hormonalna powoduje, że te czynniki poprawiają samopoczucie i to jest logicznie, fajnie wytłumaczone na tych szkoleniach. Oczywiście również macie jadłospisy śródziemnomorskie, DASH, wszystkie te możecie znaleźć na platformie. Tyle ode mnie, napiszcie mi, co jeszcze chcecie, abym przeanalizował i widzimy się niebawem.